No, na święta na pewno spędzę w rodzinnej atmosferze, przy e, stole zasiądę z najbliższymi. E, dawno tych świąt nie spędzałem właśnie z rodziną, ponieważ no, w zeszłym sezonie było tak, że byliśmy tutaj za stołem jurorskim, a w tym roku spędzimy je razem gdzieś pewnie w jakimś miejscu, gdzie jest natura, cisza, spokój.
Twoja ulubiona tradycja właśnie wielkanocna?
E, ulubiona moja tradycja wielkanocna to na pewno spacery. No to zawsze z rodziną gdzieś tam wychodzimy, jak jest ciepło, oczywiście jest ładna pogoda, to chodzimy na spacery, no ale e, z dzieciństwa mam w głowie Lany Poniedziałek, który zawsze był mocno lany. Pamiętam, jak jeszcze byłem nastolatkiem, albo nawet młodszy, e, to biegałem po osiedlu z wiadrem. To można powiedzieć, że to może straszne, ale no żeśmy rozrabiali naprawdę mocno, ale na pewno w tym roku będę strzelał z pistoletu na wodę e, razem ze swoim synem.
No właśnie, uczysz synka na przykład tego, że w lany poniedziałek po prostu lejemy wodą?
E, tak, e, w tamtym roku sprawiłem mu taką właśnie frajdę, że potem przez najbliższe dwa tygodnie codziennie rano mnie <laughs> lał wodą, zanim wstałem z łóżka, bo myślał, że cały czas będziemy się w to bawić. No a już teraz jest, ma pięć lat, więc już bardziej to zrozumie, więc szykuj się, synku, bo jak tatuś cię zleje wodą, to jej, będzie cały mokry.